Cześć widzowie, dzisiaj grałem pojedynek. Będziemy się starali wygrać. Od razu mówię, że przez tydzień nie grałem w tą grę, więc może nie być najlepiej z moim aimem i ogólnie. <clears throat> Ale spróbujemy coś tu pograć. O, to ciekawe. <clears throat> Nie udało się niestety. No teraz fajna broń. To może coś tu się uda. Teraz. No bo coś tam jeszcze zostało ze skilla. No dobra, gość znowu leży. A, to będzie chyba łatwiutki meczyk dosyć. Hmm, ciekawa broń. No, nie chciałem grać tym kurwa ścierwem. Dobra, coś, coś będziemy tu próbować. Do dwa dwa na razie. No tak myślałem, że on to będzie. No ogólnie gościu łatwiutki jest jakiś, nie wiem. Albo słaby czas reakcji, albo to jest jakieś trzydzieści F P S grane, coś takiego. <clears throat> No to się troszkę zdecydowałem. Myślałem, że mnie zabije. Szukam ogólnie klanu jeszcze. Dosyć aktywnego, albo ludzi po prostu do gry. Coś koło Golda dwa. Golda trzy. O Jezu, ale wylew był, ale dobra. Także jakbyście mieli jakiś klan czy coś, koło Golda trzy też aktywnie jacyś jesteście, to piszcie w komentarzach, na pewno będę zwracał na nie uwagę. Na każde komentarze też od-, odpisuję i mam, i reaguję. Więc zachęcam do pisania po prostu. Bo na pewno odczytam komentarz każdy. No, niestety się nie udało teraz. No i tak chyba będzie win, bo to dwie rundki łatwe. Mm, teraz takim gram. Nie lubię dosyć tej broni, bo duży odrzut ma.
Dziwne, że on nie dostał. Na noże, dobra. Mm, to pedał. No. Nie bądźcie tacy jak on. I tak skończył miernie. Była przyjemna rundka po tygodniu przerwy. O Jezu, przerwało mi strzelanie, niestety. Uroki sprzętu. A, że on mi dednął? No, znowu mi przerwało. Dobra, win dzisiaj. To na tyle by było z mojej strony. Pamiętajcie, żeby komentować i dawać łapki w górę. Ja już kończę, cześć.